Zapraszam Cię serdecznie do wydania specjalnego podcastu. Na czym polega specjalność tego podcastu? Na tym przede wszystkim, że jest wprost odpowiedzią na bezpośrednie pytania, które dostaję od Was. Dzisiaj bardzo ważne pytanie, a mianowicie pytanie, jak współpracować z tymi, których nie lubimy. Um, I tutaj zaczynają się pierwsze pytania, a mianowicie, czy miejsce pracy, czy biznes, czy firma jest takim miejscem, w którym możemy sobie pozwolić na to, żeby kogoś nie lubić, czy też nie. Obiegowa opinia oczywiście mówi, że praca to praca, sentymenty czy sympatie czy antypatie mamy odłożyć na bok, bo mamy skoncentrować się na celu. Co do zasady tak, teoretycznie tak. Praktyka jednak pokazuje, że banalnie w pracy spędzamy osiem, dziewięć, dziesięć godzin, no jakby generalnie dosyć duże jednostki czasu. I fajnie byłoby spędzić to w takiej rzeczywistości, w takiej atmosferze, w której dobrze się czujemy. Czy dobrze czujesz się w atmosferze pracy, czy dobrze się czujesz w otoczeniu z osobami, co do których nie masz pozytywnych emocji, które wprost identyfikujesz jako te, których nie lubisz? To jest pytanie, które zostawiam Tobie samemu, Tobie samej do odpowiedzi. Nie mi na nie odpowiadać. Zobacz po prostu, czy ma to dla Ciebie znaczenie, czy nie. Jeżeli jesteś osobą, dla której ma to znaczenie, jeżeli jesteś osobą, dla której lubienie bądź też nielubienie wprost przekłada się na Twoją efektywność, na Twoje dobre samopoczucie, na Twoją kreatywność, tak, i motywację i zaangażowania, ten podcast jest do, dla Ciebie. Zapraszam serdecznie. I znowu, idąc do konkretów, na co zwrócić uwagę w momencie, kiedy, no właśnie, kurczę, pracuję z kimś, za kim nie przepadam, czy wręcz głowa mi się odwraca w drugą stronę, gdy mijam ją, jego na korytarzu. Trzy rzeczy. Na trzy rzeczy chcę dzisiaj zwrócić Twoją uwagę. Pierwsza rzecz. Przede wszystkim zastanów się nad przyczyną tego owego nielubienia. Zastanów się nad przyczyną tego napięcia, jakie się w Tobie budzi, w jaki sposób reagujesz też na tą osobę. Zobacz, jakie tam są emocje, jakie tam, tam są myśli. Dlatego, że emocje są najczęściej nieuświadomionymi myślami, a ja będę Cię zachęcać do tego, żebyś to wszystko, co się wydarza w Twojej głowie, w Twoich emocjach, czy też w Twoim ciele, żebyś sprowadzał, sprowadzała jednak na poziom świadomy. Okej, łatwo powiedzieć, jak to wykonać.
Jak zwykle u mnie. Weź kartkę, długopis, usiądź i wyjmij z głowy to, co czujesz, to, co myślisz w momencie, kiedy postawisz sobie tą osobę przed oczami. Tak? Najzwyczajniej w świecie. Bierzemy sobie tą hipotetyczną Marię, Katarzynę, Małgorzatę, Janusza, Zdzisława, Pawła, Krzysztofa i sprawdzasz, sprawdzamy, co tak naprawdę we mnie się budzi, jakie tam są myśli. Myślę sobie o tym, że jest leniwy. Może myślę sobie o tym, że tak naprawdę ten chłopak to, czy ten facet, to ślizgacz. Najchętniej ślizga się na czyimś tyłku, mówiąc wprost. A może to karierowicz, a może to, zostawiam trzy kropki. To jest to miejsce na to wszystko, co pojawia się w twojej głowie w momencie, kiedy myślisz sobie o tej osobie. Czyli czując niechęć, zobacz, co w tej niechęci jest, jak to się nazywa, jak na to reagujesz i zapisz to na kartce. Ok? Masz już tą kartkę, masz już tą listę, masz już tą osobę przed sobą. Wobec tego poproszę Cię, weź drugą kartkę i na tej drugiej kartce zrób prościutką tabelę. Taki klasyczny krzyżak z dwoma kolumnami. W jednej kolumnie w nagłówku napisz słowo fakty, w drugiej kolumnie napisz słowo opinia. I teraz to, co masz na tej pierwszej kartce, przenieś na tą drugą, ale kategoryzując, co z tego, co wyjęłaś, wyjąłeś z głowy, jest faktem, a co jest opinią. Masz już to? Jestem przekonana, że większość rzeczy w tej tabeli będzie po stronie opinii. Jeżeli masz już właśnie wylistowane te opinie, czyli masz tą informację, jest leniwy, jest miglancem, ślizga się na czyichś dokonaniach, tak? Nie angażuje się, czy cokolwiek innego, to poproszę Cię, zamień to w odniesieniu do każdej z tych pozycji na fakt, czyli opisz, w jakiej sytuacji, co konkretnie masz na myśli, jak to widzisz. Na konkretnym przykładzie znowu. Jeżeli myślę sobie o tej osobie, jest leniwa, jest leniwy, tak, to na poziomie faktów co to oznacza?
Może na przykład, idąc um, w przykłady moich klientów, może się okazać, że to oznacza, że mój pracownik, jak realnie patrzę na jego czas pracy, realnie pracuje około czterech godzin z ośmiu. Pozostały czas spędza na chodzeniu na papierosa, bo wbrew pozorom palenie, szczególnie w młodszych pokoleniach, jest bardzo popularne. I nie ma znaczenia, jest, nie ma znaczenia, czy to jest elektryk, czy to jest, czy to jest zwykły tytoniowy papieros. Czas poświęcony na palenie jest czasem poświęconym na palenie, a nie na pracę. Więc może się okazać, że dokładnie przeszkadza mi bardzo to, że za dużo czasu spędza w moim przekonaniu, w moim mniemaniu właśnie na papierosie. Może się okazać, że wychodząc na przerwę lunchową znika na trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt minut. Może się okazać, że nie ma go w miejscu pracy, a ja po prostu nie mam informacji, gdzie jest, co robi i co się z nim dzieje. I na tej podstawie tworzę pewną wizję człowieka, który znika, nie wiadomo gdzie spędza czas, a skoro ja jako szef, szefowa nie wiem, gdzie mój pracownik spędza czas i nie wiem, jakie zadania są zrealizowane, a jakie nie, to bardzo często myślę o tym, że po prostu leni się i chodzi gdzieś na ploty. Więc pierwsza rzecz, zastanów się nad przyczyną swoich napięć, zastanów się nad tym, jak reagujesz, spisz to wszystko na kartce, czyli wyjmij to z głowy, niech to będzie przed Twoimi oczami i na drugiej kartce to, co wyjęłaś, wyjąłeś z głowy, podziel na fakty i opinie. Pierwsza rzecz. Druga rzecz, do której będę Cię zachęcać dzisiaj, to coś, co ładnie się nazywa zrozumieniem perspektywy drugiej osoby. Jeżeli kogoś nie lubię, jeżeli ktoś wywołuje we mnie negatywne emocje, jeżeli jego działanie tak naprawdę, czy jej działanie wywołuje we mnie negatywne emocje, to zaproszę Cię do tego, żebyś zastanowił się teraz, no właśnie, jaką perspektywę ma ta druga osoba. Niestety nasze automatyzmy myślowe bardzo często powodują, że przyjmujemy, że mój punkt widzenia powinien być taki sam w odniesieniu do innych osób. Szczególnie, szczególnie taka pokusa pojawia się, pojawia się w momencie, kiedy no właśnie jesteśmy kierownikami, liderami, menedżerami, kiedy kierujemy, zarządzamy, zarządzamy innymi osobami. Wydaje nam się, że nasza perspektywa jest tak oczywista i tak wszystkim dobrze znana, albo przynajmniej powinna być doskonale wszystkim znana, że na poziomie automatyzmu nie sprawdzamy, nie sprawdzamy, jak wygląda to w odniesieniu do tej drugiej osoby. Ja już pomijam wątek, że um, każdy z nas jest inny. Oczywiście to jest pewien banał.
Ale, ale właśnie to, że właśnie moi pracownicy po pierwsze mają inną perspektywę, po drugie inne charaktery, po, in, po trzecie inne doświadczenia, po czwarte inne sposoby reagowania. I ta różnorodność albo może być naszą klątwą, albo może być czymś, co nas bardzo mocno będzie rozwijać, ubogacać i nas również osobiście jako menedżerów ta różnorodność, to zróżnicowanie będzie uczyć po prostu i będzie rozwijać nasze relacje. Ale wracając do głównego wątku, czyli wejdźmy w czyjeś buty, zobaczmy, jak wygląda tą rzeczy, ta rzeczywistość z perspektywy innej osoby. I tutaj zapraszam Cię do tego, żebyś popatrzył, popatrzyła z poziomu trzech perspektyw. Pierwsza perspektywa to perspektywa intencji, czyli zobacz, jakie intencje przyświecają tej osobie. Bo to, że ona coś robi, tak, to, że w jakiś sposób się zachowuje, to jest jedno, ale druga kwestia to jest taka, jakie ma ku temu intencje. Wbrew pozorom w mojej praktyce, no właśnie, czy coacha, czy doradcy, generalnie wspieracza szeroko pojętego w rozwoju, rozwoju firm, naprawdę poza jednostkami psychopatycznymi, czy poza jednostkami z rysem jakimś socjopatycznym, do tej pory ani razu nie spotkałam się, aby owemu pracownikowi, owemu współpracownikowi czy szefowi przyśpie- przyświecały negatywne intencje. Niestety czasami częściej zdarza się sytuacja, gdzie realizo- realizuje się przysłowie, że dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane, tak? Czyli co do zasady miało być dobrze, wyszło kurczę <laughs> jak zawsze, ale w efekcie końcowym jednak intencje były dobre. Ktoś chciał dobrze. Zabrakło kilku innych rzeczy po drodze. Więc zobacz, porozmawiaj, sprawdź, jakie ta osoba miała intencje. Druga płaszczyzna to płaszczyzna szeroko pojętych zmiennych. Na czym ona polega? Jakby mi przyświeca w działaniu podstawowa zasada, a mianowicie przyjmuję, że ludzie podejmują decyzje w oparciu o wszystkie możliwe na tu i teraz dostępne dla nich informacje. Może się okazać właśnie, że zmienne, że czynniki, które wpływały na działanie, czy na decyzję, czy na zachowanie naszej nielubianej osoby, są takimi, których do tej pory nie uwzględniliśmy. Może się okazać właśnie, że jest pewna rzeczywistość, której my nie znamy, która jest dla nas zasłonięta, a gdybyśmy wiedzieli, to może by się okazało, że zmienimy zdanie.
Banalne przykłady, takie najbardziej trafiające. Zobaczcie, kurczę, jak widzimy ponurą minę naszego współpracownika, naszego pracownika, to bardzo łatwo dochodzimy do wniosku, że on jest zawsze mrukliwy, że on jest niekomunikatywny, a ona ma zawsze muchy w nosie. I że tak naprawdę lepiej już do niej nie podchodzić, do niego nie podchodzić albo ograniczać tylko tą komunikację do niezbędnego minimum. Może się jednak okazać, że to, co widzimy na zewnątrz, w żaden sposób nie odzwierciedla tego, co wpływa na zachowanie tej osoby. Tak? Może się okazać, że po pierwsze, danego dnia tą osobę mogło spotkać takie, a nie inne przeżycie, jakaś, jak, jakaś rzeczywistość gdzieś zupełnie spoza nas i spoza firmy. Tak? Może się okazać, że ta osoba jest na przykład introwertyczna i w, szczególnie jeżeli my jesteśmy ekstrawertykiem, to trudno jest nam zrozumieć, że ktoś może przeżywać swoje emocje do wewnątrz. To dwa takie banalne, bo może banalne, ale przykłady od razu pokazujące, jak bardzo możemy się mylić w naszej reakcji na, na daną osobę. Trzecia perspektywa, do której zachęcam Cię, a mianowicie poznania celów tej osoby. I tutaj um, myślę sobie o tym, że to jest w ogóle wątek na, na zupełnie, na zupełnie osobny podcast, ale poruszę tylko, jakby zacznę go. Cele. Otóż cele co do zasady, co do zasady są na trzech poziomach. Cele osobiste, cele wspólnotowe, cele zespołu, cele systemu, cele organizacji. I teraz e, najczęściej trudne sytuacje, czy też nasze napięcie pojawia się w momencie, kiedy ja mam swoje cele, przyjmuję założenie, że te same cele powinna mieć osoba, z którą współpracuję, powinien mieć mój, powinien mieć mój szef, powinien mieć mój pracownik. Rzeczywistość znowu pokazuje, że te cele mogą być różne, mogą być inne w zależności od tego, z której one płaszczyzny, płaszczyzny pochodzą. Krótkie doświadczenie, którym się z Tobą podzielę w ciągu, z, z, z ciągu, w ciągu ostatniego tygodnia. Jeden z menedżerów dużej organizacji próbuje wprowadzić zarządzanie projektowe w swojej firmie. Próbuje, to jest chyba najlepsze określenie i naj, najbardziej łagodne, spotyka się z olbrzymim oporem. Spotyka się z olbrzymim oporem dlatego, że zarządza-, wprowadzenie do organizacji zarządzania projektowego jest jego celem, zaś w odniesieniu do innych biur, do innych departamentów w jego firmie, szefowie, dyrektorzy, osoby kierujące tamtymi innymi segmentami Mają inne cele. Ich celem jest na przykład wdrożenie nowej procedury. Ich celem jest zmniejszenie kosztów. Zaś myślenie projektowe czy zarządzanie projektowe z ich perspektywy na tu i teraz jest tylko i wyłącznie stratą czasu. Brzmi znajomo? Tak myślę. Podsumowując ten wątek, ten kawałek, zrozumieć perspektywę drugiej osoby, wejść w buty drugiej osoby to rzeczywistość, która może spowodować, że zamiast napięcia, zamiast niechęci, zamiast tego klasycznego nielubienia, zaczniesz zmieniać swój punkt widzenia. I ważna rzecz, jeszcze jedna, która też mi przyświeca i którą bardzo mocno promuję. Pamiętaj proszę, że zrozumieć nie znaczy akceptować. I trzecia rzecz. Trzecia rzecz, która bardzo mocno wpłynie na to, jak będziesz postrzegać relację, jak będziesz postrzegać osobę i jakie będzie twoje odniesienie do kogoś, kogo nie lubisz, to kwestia nazywania. Czyli najprościej, najbardziej banalnie zapraszam Cię do tego, żebyś z tą osobą, której nie lubisz, na którą negatywnie reagujesz, żebyś po prostu porozmawiał i porozmawiała, ale w jakim, w jakim ujęciu, w jaki sposób. Przede wszystkim poprzez nazywanie pewnych rzeczy. Jak nazwać owe rzeczy, jak do tego podejść? Zobacz, a gdybyś spotkał się z tą osobą, spotkała z tą osobą, tak? I gdzieś, ważna rzecz, poza firmą, najlepiej gdzieś wyjść na lunch, na krótką kawę. I otwarcie zapytała, zapytał, słuchaj, wiesz co, nie wydaje mi się, żebyśmy razem pracowali efektywnie, tak? Jakby jak sobie patrzę na to, jak wygląda nasza współpraca, to przynajmniej z mojej perspektywy widzę kilka obszarów, kilka rzeczy do poprawienia. Co o tym myślisz? Myślisz, czy z twojej perspektywy, czy z twojego punktu widzenia mogłaby ta nasza współpraca układać się lepiej? Widzisz taką przestrzeń, widzisz taką możliwość? I zobacz, co się będzie działo. Tak? Czyli zachęcam Cię do tego, żebyś odszedł, odeszła od ocenności, od stwierdzania, okej, słuchaj, widzę, że nam się nie układa współpraca. Tak? No, oczywiście zawsze tak możesz powiedzieć, ale to będzie raczej Cię oddalało od porozumienia niż przybliżało. Zawsze możesz powiedzieć, słuchaj, ty to się nie napracujesz za bardzo, nie?
Znowu, bardziej mówimy o pewnych opiniach i komentarzach, a trudno to nazwać faktem. No cóż, podsumowując dzisiejszy podcast, jak zwykle, ja zachęcam Cię do tego, żebyś nie wierzył, nie wierzyła mi na słowo, tylko żebyś sprawdziła, sprawdził. A jeżeli będziesz potrzebować treningu w tym zakresie, jeżeli będziesz potrzebowała czy potrzebował ugruntować się właśnie na przykład w zadawaniu takich pytań z poziomu komunikatu ja, zadawaniu pytań o czyjąś perspektywę, jeżeli będziesz potrzebował, potrzebowała przygotować się właśnie do tego typu, do typu, tego typu metamorfozy, zapraszam bezpośrednio do kontaktu. Pozdrawiam serdecznie i znowu do usłyszenia.